Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy, nowy tydzień i chcemy razem z Chrystusem iść do przodu. Dzisiaj mamy bardzo intrygującą Ewangelię, ponieważ faryzeusze proszą Jezusa, aby dał im jakiś znak. A Pan Jezus im mówi: czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. Ciekawe. Ciekawe dlatego, że my myślimy, że uzdrowienia, uciszenie burzy, uwolnienia, że to są właśnie znaki. Tymczasem to są znaki, ale miłości. To są, ponieważ Jezus kocha, to to robi. Z troski. Uzdrowienie jest miłością Boga do człowieka. Uwolnienie jest miłością Boga do człowieka. Miłosierdzie, przebaczenie, danie nowej szansy i tak dalej. To wszystko jest z miłości do człowieka. I to nie jest tak, że to są znaki, tylko ponieważ Bóg jest miłością, to kocha. I w ten sposób troszczy się o człowieka. O całego człowieka, o naszą wolność, o nasze zdrowie, o nasze zbawienie. O to wszystko się Bóg troszczy. Natomiast w momencie, kiedy chcemy patrzeć, pokaż nam znak, daj mi, udowodnij, pokaż znak, nic nie będzie dane. Jeżeli patrzymy na działanie miłości Bożej jako na udowodnij mi, to znajdziemy milion argumentów przeciwko. Ale jeżeli będziemy chcieli przyjąć miłość, którą Jezus mi daje, i w tej miłości jest uwolnienie i uzdrowienie, będziemy mogli ją przyjąć całym sobą. Zupełnie inna logika Boga, który jest miłością. I w tę logikę mamy wchodzić. Bóg, który się troszczy i dlatego to robi dla mnie, z miłości do mnie, bo cały jest miłością. Kochani, ta Ewangelia już nas pomału wprowadza w popielec, pomału nas wprowadza w Wielki Post. Zachęcam, żebyśmy już o tym pomyśleli. Jest dobry moment, żeby pomyśleć, jak chcemy ten post przeżyć, na co zwrócić uwagę, na czym się zatrzymać, jakie wyrzeczenie, jaka modlitwa. Warto już teraz pomyśleć, żeby od Środy Popielcowej wejść z otwartym sercem w działanie Boże. Błogosławię Wam na cały tydzień, na cały dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kliknijcie tutaj, Mocni w Duchu Dzieciom, kanał, na którym przez cały Wielki Post będziemy wieczorem modlili się z dziećmi. Zaproponujcie to swoim znajomym, swoim bliskim. Tutaj Mocni w Duchu Dzieciom. A teraz pomódlmy się słowami: daj mi usłyszeć Twój głos, niech ten teledysk nas zabrzmi. Z Panem Bogiem.